Może i pojawiają się nowe serie na moim kanale, ale to nie oznacza, że trzeba przerywać nagrywanie stałej i pierwszej, która ukazała się kiedykolwiek na tym kanale, czyli gry Crusader Kings 2. Kiperius, zapraszam do oglądania. Witajcie w kolejnym odcinku. Myślę, że jak zawsze bardzo fajnym odcinku, bardzo ciekawym i myślę, że będzie się wiele działo. O, mam taką nadzieję bardziej, bo warto, żeby się wiele działo. Jesteśmy, jak pewnie pamiętacie. Wyjaśnię dyplomatycznie, czemu nie mogę. Jak pewnie pamiętacie dobrze, jestem królem Rusi. No to akurat nie jest zbyt dziwne. Odwołam tytuły, pewnie jak już również pamiętacie, ostatnio doszło do wielkiej bitwy. Tak, doszło do bitwy. Tego mam zamiar odwołać tytuł chyba. Hrabstwo Orsza. Odwołam mi hrabstwo Orsza. Przekażę ją temu z Witebska. Żeby zgadzało się księstwa, żeby się zgadzały. No i jest tutaj tak, dobrze. Smoleńsk. Czy Smoleńsk przeciwko mnie walczył? Nie, chyba nie walczył. Na pewno Litwa się zbuntowała. Na pewno Litwa mi się zbuntowała. Odwołam mu ten tytuł. Grodzianin też mi się zbuntował. Hrabstwo Grodno mu odwołam i komuś nadam na dworze. Nie, węgierski, nie, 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 nie. To są sami już ci sami. Sami ci sami, no to powiedziałem. Katolicyzm, nie potrzebuję katolika.
Potrzebuję właśnie innego jakiegoś, nie katolika. No, niskiego urodzenia jest. Zostanie hrabstwo Grodno ze stworzonym właśnie księstwem Grodno. No. I tak będzie właśnie. W tym czasie ci się połączą i ruszą na odbiją tamto miasto, tamtą prowincję spod władzy buntowników. <clears throat> I będziemy zastanawiali się, czy nie przyjąć Riazania. Niech tam gnije. Dyplomatycznie mogę wyjaśnić, czemu nie. Dobrze. Walka z Rusią. Ja widzę, na Rusi już raczej jest spokojnie, jeszcze tylko ona walczy. Wojna o niepodległość. No dobrze. Nie, może nie. Nie, nie będziemy tego robić, dobra. Mój Boże, nie. Tchórz. Świetnie. Tchórza dostałaś. Ja chcę bardziej, żeby ona przyszła na prawosławie. To mnie bardziej interesuje. No ale dobra. Krucjata. Będzie wygrana krucjata zaraz. Jest. I kto został królem? Tutejszym królem został... Templariusze naprawdę są tym... No nie wierzę. Zostaję na stanowisku, ale sprawdzę sobie, o co chodzi. Tego powołamy. Ten nie. Ten zostaje, ten zostaje. Ten zostaje. Tan, tan, tara. Aha, tak, oczywiście. Jak zawsze. Dobra. Spoko. Mówił ktoś z was, żeby uderzać w Inflanty. Dlaczego nie przychylę się do tej decyzji? Mógłbym się przychylić, bo mógłbym zrobić tutaj. To jest co? Kurlandę. Mam Semigalię i mam księstwo. Ona chce sfabrykować tytuł do Rusi Kijowskiej.
Niech zakończy spisek. Ile spisków godzi we mnie? Nie, żaden już nie godzi we mnie. Dobra. No to spokojnie. No na razie jest spokojnie. Nie dzieje się zbyt dużo. Sprawdzimy, jak wyglądają wojska. 18 tysięcy, Ruś ma troszeczkę mniej. Czyli jest znośnie. Gotlandia ma ile? A, bo to ja nie <clears throat> wiem, nie widzę. A w ogóle co to jest kompania katalońska? Naprawdę? Oni też mają... Ale to wysoko są. Nie ma co. W ogóle. Templariusze pewnie będą teraz... A nie, nie będą jeszcze wysoko, ale spoko. No to... Dziedziczą Turów. No muszę... Na razie muszę po prostu postarać się, aby jakoś to przetrwać. Moment, kiedy jestem katolicki. Cały czas katolicki. No muszę przetrwać ten moment, kiedy mam królów katolickich. Bo, no, nie wiem, inaczej nic się nie zrobi. Inaczej nie zmienię swojej religii, bo niestety nie da się. Mogę zorganizować zaraz wielki turniej. I mogę zrobić jarmark. Czemuż nie? Miejscowa szlachta prowincji Kraków narzeka aż zbyt wielu chłopów. Musimy się zgodzić. Błazen... Jeżeli to... To było... Jeśli to ma, to damy, to mam dobroć, nie uczciwość, tak? Czy co? Co to było? No nie pamiętam. <laughs> Potrzebowałem... Nie, cierpliwość, uczciwość, tak. Mam za dużą... Czarodzieje już mieć. Nie, dam, niech zostaną. No, znowu to samo. Mam za dużą prowincję. Nie wiem czemu. Ale jeżeli... Niech zostanie. Mogło być... To oddajcie mi moje pieniądze.
Mam Żmudź, to jest ta prowincja, której... O, ta duża, ta prowincja, której nie powinien być. Było miło, ale się skończyło. Oddamy Żmudź komuś. Dzięki temu wasale nadal mnie raczej lubią. Ta mnie nie lubi, bo jest w więzieniu. Dziwne. Ten mnie nie lubi też. Tak mnie średnio lubią raczej. Tak jak widzę. Tworzę cyników. Nie lubię cynizmu, szczerze. Tylko zawsze mnie odrzucało bycie cynikiem. Widzę, że Bizancjum mocno się umocniło. Mocno się umocniło, cóż za piękne sformułowanie. Umarła moja żona. To wezmę sobie jakąś z wysokim... No niech będzie ta, Boże, co stara. Niech będzie starsza. O. Żeby tylko wysoki miała ten, jak się nazywa? Skill. No i zorganizujemy turniej. Tak. Zorganizujemy wielki turniej, na którym wystąpią wszyscy najlepsi z mojego kraju. W ogóle co robi tutaj? Spoko, tam może w Chorwacji być Bizancjum. Ale chyba tak też ma Chorwacja, w Chorwacji. No. Cesarstwo rzymskie jakie małe. I tak, ale i tak jest o wiele większe. No cóż. Co za nieszczęście. Ktoś doznał obrażeń. Seldżucy widzę tutaj mają małe problemy, nawet nie małe. Czemu spadłem? 16? Tak, no niestety jestem... Dyplomatycznie wyjaśnię, czemu nie mogę. Niestety nie jestem zbyt lubiany, ten jest jeszcze katolikiem ciągle. Nie wiem, czy zdąży zmienić wyznanie. Znowu co za nieszczęście, ktoś tam dostał obrażeń. Nie wiem, czy zdążę zmienić to wyznanie. Chciałbym, żeby zdążyć. I już pierwsze miejsce. Bo dzięki temu moglibyśmy wrócić do bycia. Nie, ujarzmy te liczby. Nie będę za... Turniej się zakończył. No, opinion tak. Muszę wyjaśnić, dlaczego nie.
<laughs> Duży kraj, ale jakoś mało wojska z tego wszystkiego płynie i to mnie najbardziej smuci. Bo niby jestem, no, ogromnym krajem, ale... Gotlandia widzę, strasznie się rozrosła. Takie księstwo niby małe. Myślę mu róże. No to przez to tą Transylwanię miałem, prawda? Już nie jestem może Węgierem, ale jestem dalej katolikiem, to jest ten problem. I muszę to zmienić, żeby myśleć o jakichkolwiek... Żeby myśleć o jakichkolwiek podbojach. Muszę być prawosławny. I to niestety jest mus. Albo mogę, mam inny wybór, mogę wszystko sprawić, żeby wszystko było chrześcijańskie, katolickie. Tylko że to jest o wiele trudniejsze i prawdopodobnie nie do stworzenia, nie do zrobienia, żeby to całe nagle zmieniło się na katolicyzm, przeszło. Dlatego nawet nie próbuję. Liczę tylko, że mój król albo zobaczy, że źle robi, albo że jego syn, następca tronu, zmieni religię na prawosławną. Albo brat, syn następcy tronu, bo wtedy jak zmieni brat, to syn i następca teraźniejszy, dziedzic, przypadkiem zginie. Ale tak przypadkiem. Nikt nie będzie wiedział, o co chodzi. Na pewno. No. Mało wojsk, mało wojsk, bardzo mało wojsk. Jak na... Wow. Ale jestem dzisiaj też, przepraszam, dość późno nagrywam. Jak na wielkość królestwa, naprawdę wojska są, no po prostu jak na lekarstwo dostaję wojska wielkości bardzo małej. Duńczyk mnie poprosił do wojny. Wojna o tytuł o Bremę. No zaakceptuję. Brunszwik, no Boże, nie będę tam szedł, nic nie zrobię. W stronę wygranej tej wojny. Ale samo wstąpienie do wojny przynajmniej nie stracę prestiżu. Nie to, tak. Ruś Kijowska tyle, Ruś tyle. Ta Ruś jest dla mnie troszeczkę przekleństwem, niestety. Ja staram się jakoś tak... Jakoś coś zrobić, żeby jednak ta Ruś Kijowska Jakby to powiedzieć, <clears throat> Ruś Kijowska, Boże, żeby Ruś straciła na ważności, na prestiżu, żeby troszeczkę ją osłabić, ale coś mi nie wychodzi, no cały czas tak jak widzę. Nie tyle co nie wychodzi mi obniżenie prestiżu Rusi, czy nie wychodzi mi w moim królestwie, dopóki nie ustatkują się te sprawy, to naprawdę mogę zapomnieć o tym, bo nic nie osiągnę. Mogę sobie sprawdzić, jak te rody sobie radzą. Kupieckie. Widzę, Wenecja zajmuje. I naprawdę podoba mi się ten system republiki. Myślę, że ja wprowadzę. Nie tyle co wprowadzę, co... Czemu w następnym sezonie nie zagrać republiką? Oczywiście to wszystko zależy od was. Decyzja będzie należała, ostateczna decyzja będzie należała do was. Bo to wy to oglądacie, nie ja. Nie no, <laughs> ja to tworzę. Ale to nie oznacza, że oglądam. Dlatego decyzja będzie wasza. Tak. Ja liczę tylko, że wam się na razie podoba. Że bardzo się cieszę, że mnie wspieracie. To też ważne dla mnie jest. Naprawdę to jest dla mnie ważne, że te komentarze piszecie pod filmami, że nawet te łapki tam w górę. No chociaż wolę komentarze, osobiście wolę komentarz. Nowa seria widziałem, bardzo dobrze była przyjęta. I to mnie cieszy. To mnie naprawdę cieszy, że jest to zainteresowanie moją działalnością. I tak naprawdę miałem tą przerwę dość długą w nagrywaniu, ale tak, no właśnie, tak się cieszę, teraz widzę, że jest to zainteresowanie. Już mam 56 widzów. Piękny prawie wynik. No, nie spodziewałbym się nigdy, że tyle osiągnę. Ale no, bardzo się cieszę z tego wyniku. Naprawdę. Naprawdę bardzo się cieszę z tego wyniku. O, liczę na więcej oczywiście. Liczę, że będziecie mnie wspierać i będziecie jakoś pomagali mi się rozwijać też. Że to wy też waszym jako oglądającym... Że wy jako oglądający też będziecie chcieli jakoś, żebym ja się rozwijał. Że... Dobra, no. Żebym się rozwijał, żebym to wszystko prowadził do przodu. O to mi chodzi. Dlatego dziękuję bardzo za wsparcie. W tym momencie mogę powiedzieć, podziękować wam bardzo. Wszystkim tym, którzy komentują i udzielają się. Dziękuję bardzo za wsparcie. Nawet wtedy, kiedy na przykład nie nagrywałem niczego, a pisaliście do mnie, że no czekamy na kolejny odcinek. To było miłe, to naprawdę było miłe i ja to doceniam. Ja to doceniam, po prostu doceniam.
I po prostu nie chcę was zawieść, dlatego no, staram się kolejne odcinki tworzyć. Staram się być na tyle, jakby to powiedzieć, staram się cały czas tworzyć kolejne odcinki dla was. Dobra, niech ten dostanie. Ale wracając, nie będziemy już tutaj przedłużać, bo odcinek powoli zmierza ku końcowi. Był pewnie nudny, bo nic się nie działo. Bo pewnie na pewno zauważyliście, że wiele się nie działo. W ogóle Litwa przejęła Mińsk, what the hell. Nie, co, Witebsk, tu jakieś... Nie, nie rozumiem, no to nieważne. Ja nie wszystko muszę rozumieć, ja muszę tylko scalać całe państwo w jedność. Ciągle mi spada ilość wojsk, to mnie denerwuje. Zamiast rosnąć mi spada. Różnice religijne mimo wszystko wpływają na to. Jakaś moja krewna. Wybiorę mu jej opiekuna. Niech będzie. Jest raczej spokojnie. Niestety ciągle jestem katolikiem. Prawdopodobieństwo chyba, że mogę przejść na prawosławie jest bardzo małe i ja nie wiem, czy w ogóle jest takie coś, jest jakieś prawdopodobieństwo na to, że dostanę nagle taką, nie wiem jak to się nazywa, takie wydarzenie, że będę mógł przejść na prawosławie. No szkoda. Szkoda, że sam tego też nie mogę zrobić. Tylko muszę, nie wiem czy, no nie mogę, ja powiedziałem, że nie mogę, no ale czy naprawdę nie mogę, to też nie jestem pewien tego. No. Kurde. Może jakoś mogę, ja sam nie wiem, czy mogę, ale nie wiem. No w każdym razie... No cóż. Dobra, wiecie co? Bo widzę, że ten odcinek jest strasznie spokojny i zanim cokolwiek się zacznie, zanim do czegokolwiek dojdzie, bo widzę, że na razie przyszłość jest nasza taka sama i dość słaba, to ja wam podziękuję. Dziękuję bardzo za oglądanie. Cieszę się, że wspieracie mnie, tak jak już mówiłem, że chcecie mnie wspierać nadal. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Czekam na komentarze. Tyle. Cześć, cześć.